Mieliście możliwość oglądania ostatnio na kanale recenzji iPada Mini, iPada Pro. No i sugerowałem, że pokuszę się o takie krótkie porównanie tych urządzeń. No i dzisiaj dotrzymuję słowa i robię krótkie porównanie. Myślę, że to porównanie głównie skupię pomiędzy iPadem a iPadem Mini, bo tak naprawdę iPad Pro to jest już gruba przepaść cenowa i na iPada Pro musi być no, klient, który wie, że chce kupić iPada Pro, czyli jest to albo ktoś, który dysponuje dużym budżetem i tak naprawdę chce mieć najmocniejsze, najnowsze, najbardziej wypasione urządzenie na planecie, albo jest grafikiem i będzie korzystał na przykład z dobrodziejstw Apple Pencil i tego mm, dużego ekranu. Tak więc wspomnę, będzie on tutaj uczestniczył w tym porównaniu. Nie mam niestety iPada Aira w dyspozycji, o nim nie wspomnę, ale będę chciał Wam zasugerować, przynajmniej z mojego punktu widzenia <clears throat> i z moich doświadczeń, które wynikają z używania tych urządzeń, które urządzenie w roku dwa tysiące dziewiętnastym jest urządzeniem wartym do nabycia. Słuchajcie, linkuję Wam w opisie zarówno tak naprawdę do tych wszystkich iPadów. I do iPada Mini będziecie mieli link do pełnej recenzji, do iPada dwa tysiące osiemnaście, tylko że bierzcie pod uwagę, że ta recenzja powstała w momencie, kiedy to urządzenie weszło na rynek, czyli prawie rok temu. I do iPada Pro też Wam to urządzenie linkuję w opisie do jego takiej pełnej mojej recenzji. Słuchajcie, iPad Pro w kilku słowach, zanim przejdę do tych tańszych urządzeń, no jest to urządzenie na pewno pod względem wydajności najmocniejsze. Jak widzieliście w porównaniach, które Wam pokazywałem w tamtych recenzjach, wydajnościowo ono no, wciąga nosem wszystko, łącznie pewnie z dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami aktualnie produkowanych komputerów na rynku. Również w porównaniu do mojego MacBooka starego dwa tysiące piętnasty, no to urządzenie jest co najmniej dwukrotnie bardziej wydajne. Niemniej jednak ze względu na to, że jednak tutaj na tym tablecie jest iOS, a ja potrzebuję mieć interakcję z większą ilością urządzeń zewnętrznych, łatwość przesyłania plików, klawiatura też mi jest bardzo przydatna, touchpad jest przydatny. Nie będzie to dla mnie urządzeniem docelowym. Będzie to urządzenie, które w moim przypadku będzie służyło do szybkiej konsumpcji, nie wiem, filmów, serwisów społecznościowych, może jakichś gier. Oczywiście tutaj wszystko na tym urządzeniu pójdzie. Możemy na tym urządzeniu montować filmy. Ja to wszystko testowałem i to wszystko działa perfekcyjnie, szybko, perfekcyjnie, dobrze i nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Tylko dla mnie przerzucanie plików, Współpraca z serwerami plików. Niestety w iOSie to jest jeszcze nie to i dlatego wybieram coś, co jest z Mac O S-em. Urządzenia z nadgryzionym jabłkiem, <clears throat> nie chcę się spierać, czy one są dobre, czy niedobre, bo to każdy ma swoją opinię. Wiele osób mówi, że to jest straszne gówno, nie mając z tym absolutnie żadnej styczności, nie korzystając ani z systemu jabłkowego, ani z urządzeń jabłkowych, po prostu wiedzą, że to się strasznie psuje, że się nie da tego naprawić i w ogóle jest strasznie źle. Niemniej jednak duża ilość ludzi korzysta cały czas z tego typu urządzeń i nie mają z tym absolutnie żadnych problemów i z mojego punktu widzenia e, ja muszę powiedzieć, że urządzenie, które kupione było w dwa tysiące piętnastym roku, dzisiaj mamy dziewiętnasty, czyli czteroletnie urządzenie, nadal spełnia swoją funkcję. Dalej na nim montuję pliki wideo na wyjazdach. Nie ma z tym absolutnie żadnych problemów i nie mam, słuchajcie, tutaj potrzeby zmieniania tego komputera. Jedynym takim czynnikiem, który by mnie skłonił do zmiany, to bardzo bym był rad, kiedy firma Apple zrezygnowałaby z aluminium i przeszłaby w coś lżejszego, w jakiś lżejszy materiał, bo waga mi tu przeszkadza. I podobnie jest w tym, w tym iPadzie dużym, on jest dość ciężki, a zarazem lekki, no bo biorąc pod uwagę komputer, no to sześćset trzydzieści gram to nie jest ciężki komputer, ale biorąc pod uwagę jako tablet, gdzie oburącz go trzymamy, jedną ręką go trzymamy, uwierzcie mi, używanie tego urządzenia jedną ręką, czujecie to już po piętnastu minutach, że to jest ciężkie urządzenie. Nie jest ono takie poręczne, nie jest ono takie mobilne, chociażby jak ten iPad mini. Dobra, skończę może już z iPadem Pro, bo o nim dużo już mówiłem i widzieliście w porównaniu, jak on się spisuje. Przejdę może do tych dwóch urządzeń, które są jak gdyby, może można by powiedzieć, największymi rywalami na rynku. Pierwszy to jest iPad dwa tysiące osiemnaście. Też jest tutaj już duże zamieszanie, jeśli chodzi o nazewnictwo tych urządzeń, chociażby z iPadem mini. On się nazywa teraz aktualnie, jak widzicie, iPad mini yy, i wszystko. Jest on przez użytkowników, przeze mnie również nazywany iPadem mini dwa tysiące dziewiętnaście, bo mieliśmy również pierwszego iPada mini, który też się nazywa iPad mini. Na pudełku znajdziemy tylko oznaczenie, że to jest model A dwadzieścia jeden trzydzieści trzy. Ale można być troszkę zaskoczonym, kiedy idziemy do sklepu i sprzedawca nam oferuje iPada mini jako najnowsze urządzenie, a obok niego stoi jeszcze dostępny, nie wiem czemu, powinno to wszystko już zniknąć z półek, iPad mini cztery. Logika nam podpowiada to, że iPad mini cztery będzie nowszym urządzeniem niż iPad mini. Nie wiem, czemu jest taka, taka, bo to się na-, powinno nazywać iPad mini pięć tak naprawdę, prawda? Ale nazywa się iPadem mini. Nie wiem, czemu tak firma Apple komplikuje ten temat. Eee, No nie wiem, żeby ładnie to na pudełku wyglądało, nie wiem. Ale pamiętajcie, idziecie do sklepu i iPad Mini dwa tysiące dziewiętnaście na pewno jest dużo bardziej wydajniejszy, dużo bardziej e, polecany niż iPad Mini cztery. iPad Mini cztery w ogóle nie tykajcie tego, już nie, nie, nie. Nie kupujcie, nie bierzcie, w żaden sposób e, nie wchodźcie w interakcję. To było urządzenie przeze mnie e, polecane z rekomendacją. Macie zawsze w linku pod filmem, pod każdym filmem od jakiegoś czasu moje rekomendacje zakupowe, bo często, często no jesteście troszeczkę zagubieni na rynku. Nie dziwię się, bo jest taka mnogość urządzeń, że trudno dotrzeć do tych, które no, są interesujące. Ja Wam tam zawsze te rekomendacje aktualizuję w funkcji czasu i teraz też już macie link do aktualnej rekomendacji, która która wskazuje to, że iPad dwa tysiące osiemnaście no nie jest już przeze mnie rekomendowany, bo on był fajny w zeszłym roku. Stosunek ceny do jakości, do oferowanych rzeczy był naprawdę, naprawdę bardzo in plus, ale aktualnie pojawił się według mnie nowy król tabletów i to nie tylko tabletów e, jabłkowych, ale ogólnie tabletów. Jeśli chodzi o zastosowane komponenty, wydajność tego urządzenia naprawdę, naprawdę, naprawdę jest bardzo dobrze. Słuchajcie, może ja przejdę sobie tutaj do komputera i tam sobie zaraz porównamy pewne aspekty tych urządzeń, żeby w jakiś sposób wytłumaczyć się, dlaczego akurat rekomenduję Wam iPada mini jako urządzenie, które jest tabletem do nabycia w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Na stronie apple kropka p l macie coś takiego jak porównaj modele iPada. Ja tutaj korzystam z tej funkcji. No, zdecydowanie najwygodniejsza jest, tak jak powiedziałem, iPad Pro. No myślę, że w tym zestawieniu nie do końca będzie porównany, z tego względu, że jak widzicie, tu jest cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu mamy ceny no dramatycznie, dramatycznie niższe. Skupiam się znowu na tych dwóch iPadach, iPadzie, iPadzie mini, bo na tego iPada Pro no to musi być już konkretny kupiec i on dokładnie wie, że chce akurat iPada Pro. <clears throat> Pierwsza rzecz, różnica cenowa. trzysta złotych. To jest niewielka różnica cenowa i warto to rozważyć z tego względu, że mamy do dyspozycji A dwanaście Bionic, nowy chip w iPadzie mini. To jest ten sam, który jest e, nieomalże w iPadzie Pro. Tu mamy A dwanaście X. X to oznacza, że jest to procesor ośmiordzeniowy. Tutaj mamy procesor sześciordzeniowy. To jest dokładnie ten sam procesor, który mamy w iPhone'ach najnowszych. E, cena wtedy, e, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć nie wydaje się już taka mega wygórowana. Druga opcja, różnica trzysta pomiędzy jednym a drugim, to oprócz tego, że mamy dużo wydajniejszy chip, naprawdę dużo wydajniejszy chip, to zresztą widzieliście na porównaniu, jak to, jak to wyglądało, jeśli chodzi o benchmarki. Mimo wszystko no A dziesięć nadal funkcjonuje. Ja mam tego iPada i nadal go używam i nie czuję, że on jest jakoś wolniejszy, ale na pewno lepiej wziąć A dwanaście z tego względu, że on jest, tak jak to się mówi elegancko, future proof, czyli jest odporny po prostu na to, że W miarę upływu czasu to urządzenie nadal będzie dla nas użyteczne. Także warto te trzy stówy dopłacić. Jeszcze z drugiej strony, że wersja podstawowa ma nie trzydzieści dwa, a sześćdziesiąt cztery giga pamięci. I ta sześćdziesiąt cztery stosunkowo dla nas będzie wartością korzystną i wystarczającą i myślę, że w podstawowej wersji można, można brać właśnie iPada mini. trzydzieści dwa, no nie wygląda to aż tak fajnie, ale również do jakichś podstawowych zastosowań, no nawet nie takich podstawowych, no u mnie nie zaistniała potrzeba, że, że potrzebuję więcej tej pamięci. Druga sprawa, <clears throat> którą bierzecie pod uwagę, to najczęściej jest rozmiar ekranu, że no w iPadzie dwa tysiące osiemnaście ten ekran jest nieco większy, dziewięć i siedem cala, a siedem i dziewięć cala jest to iPad mini. Jakoś szczególnie bym się tym tutaj nie przejmował, z tego względu, że no nie jest aż taka duża różnica. Jest duża różnica, jeśli chodzi o wagę tych urządzeń i jeśli chodzi o no, taką, nazwę to poręczność. Zdecydowanie miniak, a, a iPad mini jest bardziej, bardziej e, poręczny, tym bardziej, że mając mniejszy ekran, on wygląda lepiej. Z jakiego, z jakiego tytułu? A mniej więcej z takiego tytułu, że zobaczcie, tu mamy dziewięć i siedem cala, tu mamy siedem i dziewięć cala, ale rozdzielczość tych ekranów jest taka sama. <clears throat> Czyli w mniejszym urządzeniu mamy gęściej upakowane piksele, co zresztą widzimy, trzysta dwadzieścia sześć punktów na cal, a w większym mamy dwieście sześćdziesiąt cztery i to jest dużo przyjemniejsze dla oka. Dużo fajniej się z tego ekranu korzysta. Również w małym iPadzie mamy zaimplementowaną technologię True Tone oraz powłokę antyodblaskową. Jest też pełna laminacja wyświetlacza. Obydwa urządzenia współpracują z Apple Pencil pierwszej generacji, ale nie jest ono dodawane w zestawie. Zresztą do iPada Pro też nie dostajemy Apple Pencil drugiej generacji, musimy za niego zapłacić sześćset złotych. Jest to fajne rozszerzenie, jeżeli ktoś współpracuje z grafiką, jeżeli ktoś chce prowadzić edycję e, jakichś tam, nie wiem, materiałów graficznych, fotografii, samemu tworzyć jakieś rzeczy. No, do tego rekomendowałbym e, iPada Pro, bo tamten ekran jest dużo lepszy, jest szybsza częstotliwość odświeżania, działa to na pewno lepiej z Apple Pencil. Tutaj mamy możliwość do kupienia i obydwa urządzenia e, funkcjonują. Obydwa urządzenia, zarówno iPad dwa tysiące osiemnaście, jak i Mini dwa tysiące dziewiętnaście obsługują Touch I D. Nie zdecydowano się jeszcze na, <laughs> na zastosowanie Face I D w małym, w małym tablecie, pomimo tego, że już w Pro jest dostępne. No, wszyscy śmieją się, że na magazynie im zostało tyle tych Touch I D, że musieli to gdzieś wykorzystać i wykorzystują to do iPada Mini. Ze względu na to, co Wam opowiedziałem, ja wybieram na dwa tysiące dziewiętnaście tablet, który mogę każdemu z czystym sumieniem polecić, właśnie iPada Mini dwa tysiące dziewiętnaście. Warto się zastanowić również nad wersją z L T E, z L T E, z obsługą sieci komórkowych. Co prawda różnica sześćset złotych To jest trochę przegięcie, no ale przegięcie cenowe ze względu, no przegięcie cenowe w, w przypadku firmy Apple jest nam dobrze znane pod każdym względem, zarówno jak i na komputerach, jak i na telefonach, jak i na tabletach. Absolutnie nie upieram się, że to są rzeczy tanie, ale z drugiej strony muszę przyznać, że zazwyczaj otrzymujemy coś, coś, coś topowego, jeżeli chcemy porównać, nie wiem, najnowsze MacBooki z tak samo wydajnymi komputerami konkurencji, z takimi samymi możliwościami, z taką samą ilością złącz, no to okazuje się, że one już takie bardzo drogie nie są. Jeżeli po, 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 porównujemy taki tablet czy iPhone'a z najtańszym telefonem z Androidem, no to wiadomo, że to porównanie wypada niekorzystnie, na, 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 niekorzystnie dla firmy Apple. Ja rekomenduję tego, tego, tego tableta. Specjalnie pomijam trochę kwestię aparatów, bo nie wiem, no ja nie znajduję potrzeby używania w czymś takim, chociaż naprawdę w miniaku byłoby dużo prościej używać niż w takim e, iPadzie. Sam jestem ciekaw, też Was prosiłem, czy, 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 czy w poprzednich, w poprzednich moich e, recenzjach o informację, czy Wy używacie aparatów w tabletach, bo to jest dla mnie ciekawa informacja, bo ja nie znajduję takiej potrzeby, a używam tableta od momentu, kiedy się tablety w ogóle w sprzedaży pojawiły. Tak więc <clears throat> reasumując, kończąc, iPad Pro dla specjalnego klienta, który wie, czego chce i wie, do czego ten komputer, ten, ten komputer, no nie, nie boję się użyć tego słowa, będzie w stanie użyć. iPad mini niewiele mniej wydajny, niewiele mniej wydajny od iPada Pro. I co najważniejsze, te wszystkie urządzenia, pomimo tego, że są coraz cięższe, coraz większe i mają większe baterie, to tak naprawdę na tej baterii mniej więcej tak samo sobie dają radę. Apple tu, firma Apple nam tutaj pisze, że to około dziesięć godzin pracy i faktycznie tak jest. Zależy, co robicie, może być nieco mniej, może być nieco więcej. I ze względu na to, że tutaj jest mniejszy ekran, to ta mniejsza bateria na tyle samo starcza, co w tym urządzeniu zdecydowanie większa, cięższa bateria, bo musi udźwignąć no, ekran, który jest najbardziej prądożernym elementem. No i oczywiście procesor. Tutaj jest nieco mocniejszy procesor i ten procesor no, też pewnie będzie energetycznie bardziej miał większy apetyt właśnie na, na energię zgromadzoną w baterii. Dobra, myślę, że wszystko jest już jasne. Zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do oceny filmu, zachęcam Was do subskrypcji kanału, jak i zachęcam Was bardzo gorąco do odwiedzania strony test hub kropka p l.